Ostatni odcinek o opryskach drzew owocowych bardzo Wam się spodobał. Bardzo za to dziękuję. I dzisiaj postanowiłem nagrać następny odcinek o drzewach owocowych. Jestem w starym sadzie, bardzo starym sadzie, jak widać za mną. Postanowiłem, żeby ten kanał przybrał trochę formę może podróżniczą, może to urozmaici nam te odcinki. I do ostatniego odcinka otrzymaliśmy sporo pytań i dylematów o to, który miedzian jest lepszy, czy Miedzian 50 WP, czy Miedzian Extra 350 SC. Także dzisiaj o tym, kiedy, który, po co i co się stanie, jeśli je pomylisz. Zapraszam. Dzień dobry, dzień dobry ogród. Między miedzianami jest jedna kluczowa różnica, którą mało kto zauważa i wtedy cała robota może iść na marne.
No dobrze, przyznaj się, też stoisz przed półką w sklepie i patrzysz na te dwa miedziany jak sroka w gnat. Który lepszy? Miedzian 50 WP czy ten cały Extra 350 SC? Myślisz, a obok już ktoś kaszle, bo od pół godziny blokujesz przejście z wózkiem pełnym sadzonek. Spokojnie, zaraz wszystko wyjaśnimy. W tym małym poradniku pokażę Ci, po co w ogóle ta cała miedź w ogrodnictwie, czemu to nie jest tylko marketingowy bajer i co najważniejsze, czym właściwie różnią się te dwa preparaty, żebyś następnym razem nie musiał zgadywać, który wlać do opryskiwacza.
Miedź to tarcza prewencyjna. Hamuje kiełkowanie zarodników, utrudnia infekcję ran i pąków. Nie leczy wnętrza liścia. Ona działa na powierzchni. Kiedy drzewa śpią, owoców brak, a zapylacze odpoczywają, to najbezpieczniejszy moment na miedź. Ale zawsze trzymaj się etykiety i BHP. To są środki ochrony roślin. Pamiętaj.
No dobra, ale po co w ogóle ta cała miedź? Otóż miedź to jeden z najstarszych i najskuteczniejszych strażników w ogrodzie. Działa trochę jak ochroniarz. Gdy tylko pojawi się nieproszony gość, czyli grzyb albo bakteria, jony miedzi wchodzą do akcji. Przenikają przez ich błony komórkowe, robią tam niezły bałagan, blokują oddychanie, rozwalają białka, a na końcu odcinają tlen. Brzmi brutalnie? Bo tak właśnie jest. Patogeny nie mają szans. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że miedź działa kontaktowo, czyli nie wchodzi do wnętrza rośliny, tylko tworzy na jej powierzchni coś w rodzaju tarczy. I ta tarcza nie pozwala kiełkować zarodnikom grzybów. Dlatego właśnie miedziowe opryski są tak cenione profilaktycznie, szczególnie jesienią, gdy rośliny zaczynają już myśleć o drzemce zimowej.
A teraz ciekawostka. Miedź nie tylko walczy z chorobami, ale też buduje kondycję samej rośliny. Jest potrzebna do fotosyntezy, czyli do tego, żeby liście nie udawały, że są tylko ozdobą. Miedź jest też potrzebna do produkcji barwników, które nadają warzywom i owocom ich piękny kolor. Rośliny potrzebują miedzi też do syntezy białek i węglowodanów oraz tworzenia ligniny, takiego naturalnego zbrojenia dla komórek. Problem w tym, że rośliny wchłaniają miedź bardzo powoli. To trochę jak z nami i witaminami. Niby są, ale zawsze gdzieś ich brakuje. Dlatego właśnie często widzimy objawy niedoboru miedzi, a wtedy roślina zaczyna wyglądać jak po ciężkim tygodniu bez kawy.
Oba to preparaty miedziowe, grzybo- i bakteriobójcze stosowane prewencyjnie. Różnią się formułą, ale cel mają ten sam – zbić patogeny.
Przejdźmy do konkretów, czyli do samych miedzianów, bo o ile mają podobne nazwy, to różnią się jak dwie odmiany pomidorów. Niby oba czerwone, ale jeden smakuje jak lato, a drugi jak sklepowa kartonówka. Wszystkie produkty z tej serii zawierają tlenochlorek miedzi, czyli ten składnik, który zwalcza m.in. parcha jabłoni i gruszy, zarazę ogniową czy raka bakteryjnego drzew pestkowych. Ale uwaga, od 2023 roku zmieniły się zasady gry. Kiedyś można było pryskać zarówno wiosną, jak i jesienią. I to nie tylko drzewa, ale też krzewy. Teraz minister powiedział stop. Zostają tylko opryski wiosenne i tylko na drzewach owocowych. Także jeśli myślałeś o malinach albo winorośli, niestety regulacje mówią nie tym razem. Dawniej ogrodnicy chętnie używali miedzianu też na kędzierzawość liści brzoskwini, mączniaka rzekomego winorośli czy antraknozę. Ale dziś, zgodnie z nową etykietą, trzeba trzymać się ściśle zaleceń. Papierologia papierologią, ale lepiej mieć święty spokój. Jeśli chodzi o samo użycie, oba preparaty stosuje się wyłącznie w opryskiwaczach ręcznych, punktowo. Nie spalinowych, nie elektrycznych. Wiem, że ktoś teraz pomyślał, a co jak mam tylko elektryczny? Cóż, wtedy lepiej pożyczyć od sąsiada niż ryzykować, że rośliny dostaną zbyt dużą dawkę. Po oprysku roślina ma być tylko zwilżona, a nie wyglądać, jakby właśnie przeszła ulewę. No i najważniejsze, profilaktyka. Miedzian stosuje się 2-3 razy w sezonie. Mniej więcej od końca lutego do kwietnia, czyli wtedy, gdy drzewa jeszcze śpią lub dopiero zaczynają się budzić. Po oprysku warto zachować karencję od 7 do 14 dni, żeby owoce były bezpieczne i smaczne, a nie w stylu miedziany posmak w gratisie.
Przyjrzyjmy się teraz bliżej miedzianowi 50 WP. To klasyk. Proszek, który trzeba rozmieszać z wodą, zrobić zawiesinę, a potem rozcieńczyć do odpowiedniej objętości. Brzmi to jak chemiczny rytuał, ale spokojnie, to prostsze niż upiec sernik bez zakalca. Miedzian 50 WP zawiera 50% tlenochlorku miedzi. Działa powierzchniowo, więc świetnie sprawdza się profilaktycznie, zanim choroba zdąży się rozkręcić. No i daje Ci pełną kontrolę nad dawkowaniem. To plus dla tych, którzy lubią mieć wszystko odmierzone co do mililitra. A Miedzian Extra 350 SC? Tutaj mamy już koncentrat w formie zawiesiny. Żadnego mieszania proszku, żadnych grudek w opryskiwaczu. Wystarczy rozcieńczyć i gotowe. Zawiera 350 g miedzi na litr, co odpowiada około 23,78% tlenochlorku miedzi. Więc na papierze wygląda na słabszy, ale to tylko złudzenie. To inna forma środka, nie mniej skuteczna. Największy plus? Łatwość użycia. Rozpuszcza się błyskawicznie, lepiej przyczepia się do liści i kory, więc oprysk jest bardziej równomierny i odporny na deszcz. Czyli nie musisz po każdej mszawce biec z opryskiwaczem jak wariat, żeby poprawić robotę.
Miedzian 50 WP jest syp. Wymaga wstępnego rozmieszania i ciągłego mieszania w opryskiwaczu. Miedzian Extra 350 SC to płynna zawiesina. Jest łatwiejsza w dozowaniu i stabilniejsza na dyszy, podczas gdy ten sypki potrafi zakleić dyszę.
Obydwa miedziany różnią się w kilku kluczowych kwestiach. Zamiast tabeli powiem Ci to po ludzku. Miedzian 50 WP to proszek, to już mówiliśmy. Najpierw trzeba go rozmieszać w odrobinie wody, potem dodać resztę, a na końcu jeszcze potrząsnąć opryskiwaczem, żeby nic się nie osadzało na dnie. Miedzian Extra 350 SC z kolei to koncentrat. Lejesz, dolewasz wodę, mieszasz i gotowe. Bez zamieszania, bez pylenia. Krótko mówiąc, czysta robota, szybciej i wygodniej. W miedzianie 50 WP jest 50% miedzi, a w Extra 350 SC niecałe 24%. I ktoś mógłby pomyśleć, to ten drugi jest słabszy. Otóż nie, po prostu porównujemy proszek z koncentratem, a to trochę jak porównywać kilogram cukru z litrem syropu. Niby oba słodkie, ale w innej formie. W wersji ekstra odmierzasz w mililitrach, nie gramach, więc trochę jak wlewanie syropu do wody. Dokładne dawkowanie najlepiej sprawdzić na etykiecie. Proszek, czyli Miedzian 50 WP, działa dobrze, ale bywa kapryśny. Czasem część zostanie w opryskiwaczu, czasem zsunie się z liści, a jak popada deszcz, to masz ochotę zapłakać razem z nim. Warto dodać środek zwilżający, żeby poprawić przyczepność, ale to już dodatkowa zabawa.
Z kolei Miedzian Extra 350 SC przykleja się do liści jak pszczoła do miodu. Dzięki substancjom, które pomagają mu lepiej trzymać się roślin, oprysk jest równomierny i bardziej odporny na zmycie. W efekcie często działa skuteczniej, zwłaszcza przy chorobach bakteryjnych. Miedzian 50 WP jest tańszy w przeliczeniu na miedź, idealny, jeśli masz duży sad i lubisz poczuć, że coś robisz. Miedzian Extra 350 SC jest droższy, ale oszczędzasz czas, nerwy i prawdopodobnie część koszulek, które w przypadku proszku zwykle kończą z pomarańczowymi plamami. Podsumowując, jeśli jesteś tradycjonalistą z duszą chemika, bierz 50 WP. Jeśli wolisz nowoczesne rozwiązania i szybkie akcje bez zamieszania, to Extra 350 SC to będzie Twój kierunek. Oba są skuteczne i oba działają.
Dobrze wybrany termin oprysku robi 80% roboty. Najważniejsze to wycelować w suchy dzień. Miedziany to preparaty kontaktowe. Unikaj nadmiaru oprysku i spływania po powierzchni drzew. Wykonaj cienką, równą powłokę na korze i pąkach.
Miedź to nie jest taki jednorazowy bohater, którego wzywasz raz na wiosnę i zapominasz. Można ją stosować praktycznie przez cały sezon, jeśli widzisz, że rośliny mają niedobory, ale jak to w ogrodnictwie bywa, trzeba wiedzieć, kiedy działa najlepiej, a kiedy lepiej dać jej odpocząć. Wiosną, kiedy pąki zaczynają pękać, a drzewa dopiero przeciągają się po zimie, to idealny moment, żeby wejść z opryskiem miedziowym. Od fazy pękania pąków do tak zwanego różowego pąka, czyli wtedy, gdy kwiaty jeszcze nie ruszyły, ale już wyglądają, jakby miały plan na weekend, miedź działa najlepiej. To wtedy eliminuje źródła infekcji, które przetrwały zimę na korze, w pęknięciach gałęzi czy na opadłych liściach. W skrócie, sprzątasz po zimie, zanim wiosna naprawdę się rozkręci. Jesień to drugi złoty moment. Liście opadają, rośliny już myślą o śnie zimowym, a ty możesz zrobić im ostatni przysługowy oprysk. Jesienny miedzian to jak ciepły koc i herbatka dla drzew. Pomaga im pozbyć się patogenów, które szykują się do przezimowania i daje im spokojny start w kolejny sezon. To też bezpieczniejszy moment na oprysk, szczególnie jeśli masz wrażliwe odmiany. Nie grozi przypaleniem liści czy uszkodzeniem tkanek, jak to może się zdarzyć latem. A lato? Lepiej odpuścić. Wysokie temperatury, mocne słońce i miedź to połączenie, które kończy się kiepsko. Liście mogą się poparzyć, a ty zostajesz z ogrodem, który wygląda jak po grillu, bez nadzoru. Więc jeśli naprawdę musisz działać w sezonie, rób to z głową, najlepiej rano albo wieczorem przy umiarkowanej pogodzie.
Jeśli chodzi o stosowanie miedzianu, to często pojawiają się trzy pytania. Pierwsze z nich brzmi, czy preparaty miedzian są ekologiczne?
Preparaty miedziowe są dozwolone w rolnictwie ekologicznym, ale jest także limit stosowania miedzi w uprawach i wynosi on 60 gramów Na 100 m2 rocznie.
Drugie często pojawiające się pytanie związane z miedzianem brzmi: jak stosować miedzian na pomidorach? Co prawda nie jesteśmy teraz w sezonie, ale odpowiemy na nie.
Pomidory są stosunkowo wrażliwe na miedź, szczególnie młode rośliny i odmiany o delikatnych liściach. Można stosować na nich preparaty miedziowe, ale w niższych dawkach niż zalecane. Unikaj aplikacji w bardzo gorące, słoneczne dni. Najbezpieczniejsze są opryski wczesnym rankiem lub późnym wieczorem, gdy temperatura jest niższa i wilgotność wyższa.
I trzecie, często zadawane pytanie związane z miedzianem brzmi: jaki jest okres karencji dla miedzianu?
Czas, jaki musi upłynąć od ostatniego oprysku do zbioru, wynosi minimum 7 dni, ale warto nieco go wydłużyć do 10-14. To i tak stosunkowo krótki okres, dzięki czemu preparaty można stosować nawet w końcowej fazie uprawy.
A więc który miedzian wybrać? Jeśli cenisz wygodę i stabilną zawiesinę, to Miedzian Extra 350 SC. A jeśli dobrze ogarniasz proszki, to Miedzian 50 WP. Oba zadziałają, gdy trafisz w termin i zrobisz odpowiedni oprysk na całej powierzchni rośliny. Daj znać w komentarzu, którego używasz i dlaczego. Linki i poradnik masz w opisie. Do zobaczenia.